No powiem ci, kurwa.
Ja pierdolę! Karma is real!
Wy kobiety...
Karma is real!
Wy, wy kobiety...
Zamknij się!
Wy kobiety nigdy nie zaskakujecie, kurwa.
Zamknij!
Jesteście takie, kurwa, udane.
Zamknij się!
Nigdy nic nie spierdolicie.
Zamknij się! Bla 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 bla!
Nigdy nie nadawaliście się do prowadzenia aut, kurwa.
Bla bla bla.
Nigdy przy... <laughs> Eee, idź ty, maluchu.
No, no ty kurwa!
Idź, maluchu.
Dobra.
Nie nadaje. Co wiesz co? Co najwyżej nadaje się do pchania karuzeli.
Pierdolę, wszyscy na boku teraz!
<laughs> Kurwa.
Tak?
No.
Karuzeli twojego spierdolenia umysłowego chyba!
A mam cię wrzucić do wody?
Ja już byłam w wodzie, ja mogę ciebie wrzucić, jak chcesz.
A nawet się nie roz...
Zimna jest woda, wcale nie jest ciepła.
Nawet, nawet się nie rozebrałaś, maluchu.
Bo wpadła samochodem, powinien się cieszyć, że w ogóle żyję.
Słuchaj, ty się lep...
To było traumatyczne.
lepiej... Lepiej się zastanów, kurwa.
Jest mi tak zimno.
Ale mi jest, ale mi jest ciebie szkoda. Aż w ogóle. <laughs>
Słuchawki mi się zepsuły.
No i w końcu nie będziesz śpiewała, jak pierdolnięta nawi-, nawi-, jakaś nawiedzona, kurwa. Słuchaj, lepiej zastanów się nad tym, co my zrobimy, kurwa, bo niedługo może być ciemno, a w tym lesie podobno jest jakieś widmo Yeti, e, jakiś morderca, no, jakiś morderca.
Co w tym lesie? Co w tym lesie? Poczekaj, poczekaj, wyszukam w internecie.
E.